Cześć! Z tej strony Kamil Montażysta i zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym przedstawić Wam naszą stronę, którą postawiliśmy specjalnie na potrzeby tego odcinka. Pełni ona funkcję narzędzia generującego prompt dla sztucznej inteligencji, byście mogli uzyskać dokładnie takie zdjęcie, jakie chcecie. Wybieracie styl, jaki Was interesuje, oświetlenie oraz kadr. Następnie długość promptu oraz jak bardzo ma być on kreatywny. Następnie wpisujecie, co ma dokładny obraz przedstawiać, wybieracie AI, klikacie generuj i voilà! Prompt gotowy.
To wakacje. Czas, kiedy Instagram zalewają zdjęcia znajomych z Malediwów, Bali i innych miejsc, na które albo nie macie czasu, albo po prostu pieniędzy. Ale dla nas to już nie jest problem, bo możecie mieć lepsze fotki, nie ruszając się za biurka. Tak, te zdjęcia nie istnieją. Wygenerowałem je w 5 minut. Pewnie widzieliście już masę niesamowitych obrazów z Midjourney czy DALL-E. To świetna technologia, ale ma jeden zasadniczy problem. Nie zna waszego wyglądu. Można oczywiście próbować opisać siebie w prompcie, ale efekty są różne. W najlepszym przypadku kończy się co najwyżej stworzeniem postaci, która jest jedynie luźno inspirowana opisem. Ale jest na to sprytny sposób. Zamiast uczyć od zera gigantyczny model, co kosztowałoby fortunę, możemy zrobić coś w rodzaju patcha. Takiego małego pliku, który doucza model, jak wygląda konkretna osoba, obiekt czy styl. I to jest właśnie LoRa. LoRa, czyli Low Rank Adaptation. Dla nas devów najprostsza analogia to po prostu diff albo patch na wytrenowanym modelu. Mamy gigantyczny model bazowy, który waży kilka gigabajtów i potrafi rysować wszystko. Zamiast go modyfikować, tworzymy malutki kilkudziesięciomegabajtowy pliczek, który mówi: hej, jeśli w prompcie pojawi się specjalne słowo, na przykład kaczka raz, dwa, trzy, to w tych warstwach sieci zmodyfikuj wagi w taki sposób, żeby wygenerować moją twarz. Proste i genialne. A te pliki często zobaczycie w formacie SafeTensors. Nazwa brzmi bezpiecznie i w sumie o to chodzi. To nowszy, bezpieczniejszy format przechowywania wag modelu w przeciwieństwie do starszego zapisu checkpoint lub plików pickle, które mogły zawierać złośliwe kody. Więc jeśli widzicie SafeTensors, wszystko dobrze. Model będzie tak dobry, jak zdjęcia, które mu dacie. To jest najważniejszy etap i większość ludzi tutaj popełnia błędy. Na start będziecie potrzebować około 10-20 zdjęć. Kluczowe zasady. Po pierwsze, różnorodność. Różne oświetlenie, różne kąty twarzy, różne miny. Po drugie, czyste tło. Im mniej rozpraszaczy w tle, tym model lepiej skupi się na Was. Po trzecie, bez okularów przeciwsłonecznych, bez czapek. Twarz musi być dobrze widoczna. Po czwarte, tylko wy na zdjęciu. Żadnych innych osób. Psów, kotów, kun, jenotów, dzikich gęsi, łysek czy cietrzewi.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy.
Serio, poświęćcie te 15 minut, zróbcie sobie kilka fajnych fotek i to na pewno zaprocentuje.
Mój dataset nie jest najlepszy, ale mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Tyle teorii, przejdźmy do praktyki. Dobra, mamy zdjęcia, czas na trening. Jest kilka platform, które to umożliwiają. Ja dzisiaj użyję Fal AI, bo mają prosty interfejs i działają bardzo szybko. Ale podobne rzeczy zrobicie również na Replicate albo na Freepik. Lub jeśli macie odpowiednio mocny sprzęt, to u siebie w domu. Proces jest banalnie prosty. Wchodzicie na stronę, która jest dostarczona w opisie tego filmu. Jeśli nie macie konta na Fal AI, to zakładacie te konto. Ok, jeśli wszystko pójdzie poprawnie, to musimy załadować nasze zdjęcia. W tym celu klikamy Add Image. Wybieramy nasze zdjęcia, ładujemy je, a następnie scrollujemy troszeczkę niżej i w Trigger Phrase musimy ustawić nasze magiczne słowo kluczowe. Ja wpiszę sobie och Grześ X. Ważne, żeby to było coś unikalnego, czego nie ma w słowniku modelu. Następnie ustawiamy liczbę kroków, czyli tutaj. To bardzo ważny parametr, który wpływa na to, jak dobrze model uczy się cech z dostarczonych danych. W skrócie liczba ta określa, ile razy model aktualizuje swoje wagi podczas treningu i polecam nie schodzić poniżej domyślnie ustawionej wartości, czyli tego 1000, ponieważ model może nie zdążyć nauczyć się kluczowych wzorców z dostarczonych danych. Znów jeśli ta liczba będzie zbyt duża, na przykład 2,5-3,5 tysiąca, może doprowadzić to do tak zwanego overfittingu, gdzie model zatraci możliwość generalizacji i nie będziemy w stanie wygenerować poprawnych i kreatywnych elementów. Może się jednak okazać, że u Was sprawdzą się wyższe wartości, ponieważ wszystko zależy od dostarczonego datasetu. Jeśli nie będziecie zadowoleni z efektu trenowania, to jest parametr, na który powinniście zwrócić uwagę. Kolejny parametr, czyli Learning Rate, to parametr, który określa, jak bardzo parametry modelu są aktualizowane podczas każdej iteracji treningu. Warto eksperymentować z tą wartością w zależności od specyfiki zadania i monitorować efekty, aby uzyskać optymalne ustawienia. Na potrzeby tego materiału ja zostawię domyślne wartości, takie jak są tutaj. Następnie wybieramy w Training Style Subject, ponieważ się skupiamy tutaj na osobie. Drugą opcję, czyli Style, możemy wybrać, jeśli chcielibyśmy trenować na przykład na jakimś stylu wizualnym, przykładowo malarstwo w jakimś określonym nurcie, bez skupiania się na konkretnym obiekcie, a bardziej na kolorach, teksturze czy kompozycji. Okay, jedziemy troszeczkę dalej. Additional Settings i mamy tutaj Face Crop. I to jest parametr dotyczący wykrywania twarzy i odnosi się do tego, czy narzędzie powinno automatycznie identyfikować i przycinać twarze na zdjęciach. Pozostawmy ją domyślnie włączoną.
Ale warto mieć na uwadze to, że jeśli trenujemy na zróżnicowanym datasecie, można wyłączyć tą opcję i samemu przyciąć zdjęcia. Ponieważ na przykład automatyczne przycinanie może usunąć kontekst i ważne elementy obrazu. To tak dla informacji. I tyle. Klikamy Start i teraz serwery gdzieś w chmurze mielą nasze dane. To może potrwać do kilkunastu minut. Idealny moment na zrobienie sobie kawy. Ok, trening dobiegł końca i wypadałoby sprawdzić, co z tego wyszło. Więc tak, wchodzimy Show Output i kopiujemy adres naszego pliku, który został wygenerowany, .safetensors. On będzie prawdopodobnie tutaj pod tym kluczem URL, więc kopiujemy to. A następnie wchodzimy w stronę, która jest podana w opisie tego filmu, która umożliwi nam generowanie grafiki, używając naszej wytrenowanej LoRy. Więc tak, wchodzimy sobie tutaj. I tak, ja wpisałem sobie już tutaj wcześniej taki prosty prompcik. Pamiętajcie o tej magicznej frazie, którą wcześniej ustalaliśmy, żeby model wiedział, kiedy użyć tej naszej LoRy. Dobra, kolejny krok to jest w LoRa's klikamy Add Item i wklejamy ten adres, który przed chwilą skopiowaliśmy. Dobrze, i mamy tutaj parametr Scale. To jest parametr, który określa, jak mocno LoRa jest aplikowana do bazowego modelu podczas generowania obrazu. Polecam poeksperymentować tutaj, tak w zakresie 0,8, 1,2. Ja na potrzeby tego materiału zostawiam domyślne wartości, czyli 1. Dobrze, przechodzimy do kolejnych ustawień, czyli Additional Settings, klikamy More. To troszkę przewiniemy sobie. Więc tak, możemy wybrać sobie format obrazu. Ja wybiorę sobie 16 na 9 i możemy też zmienić Number Inference Steps. To się odnosi do liczby iteracji, który model wykonuje podczas procesu generowania obrazu. Każdy krok wnioskowania to jedna aktualizacja obrazu w kierunku lepszego dopasowania do podanego promptu, zaczynając od losowego szumu. I domyślna wartość jest całkiem dobra na początek. Nie polecam jej zmniejszania ani zbytnego zwiększania, ponieważ duże wartości wydłużają czas generowania i często nie przynoszą znaczącej poprawy jakości. Co więcej, mogą ją nawet pogorszyć, ponieważ mogą pojawić się artefakty lub na przykład nadmierne wygładzenie. Pod spodem mamy Seed. To jest liczba inicjująca proces generowania obrazu, kontrolująca losowość wyniku.
Domyślnie jest ustawiony random i oznacza to, że za każdym razem będzie generowana losowa liczba, przez co obrazy będą unikalne nawet przy tych samych promptach i ustawieniach. Jeśli chcesz przetestować różne warianty tego samego obrazu, na przykład zmieniając tylko prompt, warto ustawić jakąś stałą liczbę tutaj. I kolejno, Guidance Scale kontroluje to, jak bardzo wygenerowany obraz odpowiada podanemu promptowi. Im niższa wartość, tym model bardziej kreatywny. Jeśli masz konkretne wytyczne, warto zwiększyć tę wartość. Następnie Sync Mode to parametr niezwiązany z samym generowaniem obrazu, a formą odpowiedzi. Możemy też wybrać, ile obrazów zostanie wygenerowanych naraz. Zostawimy tutaj jeden. Oraz wybrać format wyjściowy obrazu, czyli jakie rozszerzenie pliku będziemy, znaczy jaki plik będziemy mieli. JPEG albo PNG. Ja zostawię tutaj JPEG. Ok? Dobra, klikamy i czekamy. No, powiem Wam, całkiem nieźle. Wygląda lepiej niż ja w rzeczywistości. Ok, a spróbujmy teraz coś innego. Ja sobie skopiuję tutaj taki inny prompcik. Sekundeczka. Ok, zobaczmy, jak by wyglądał jako rycerz w zbroi, jako fantasy setting. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Ok, nie widać twarzy, to może spróbujmy coś innego. Spróbuję sobie z innym promptem. Ok, sprawdźmy run. Ok, całkiem nieźle, fajne. Dobra, to może sprawdźmy jeszcze taki jeden, który jest w zasadzie moim ulubionym promptem, czyli as a President of Poland. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. <laughs> Ok, bardzo ładnie. Także sami widzicie, możliwości są praktycznie nieograniczone. Dodatkowo powiem Wam, że istnieje świetny serwis, gdzie możecie znaleźć lory stworzone przez innych ludzi i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby troszeczkę poeksperymentować i połączyć na przykład kilka naraz. Serwis nazywa się CVITY.com. Oczywiście link będzie dołączony do tego materiału. Więc tak, wchodzimy na Civitaia, szukamy interesującej nas lory. Ja na przykład chciałbym taką Mall Portraits 1979. Wybieramy. Ok, bardzo mi się podoba coś takiego. Więc tak, szukamy tutaj opcji download, tylko nie pobieramy. Klikamy prawym myszki i kopiujemy adres linku.
Wracamy do strony, gdzie generowaliśmy nasze obrazki i po prostu do tej pierwszej lory, którą mieliśmy wygenerowaną przez nas, wytrenowaną, doklejamy sobie drugą. Czyli ten adres, który skopiowaliśmy. Ja sobie też dodałem wcześniej prompcik tutaj taki mały. I tak, troszeczkę zmienimy wartość tutaj tej scale, żeby ta druga LoRa troszeczkę mniej dominowała i głównie zależy nam na tym, żeby mieć zgodność z naszą twarzą. Tutaj naprawdę nie ma złotych parametrów, warto eksperymentować. Ja obniżę sobie do 0,5 i tą pierwszą lorę wytrenowaną z naszą twarzą zostawię na jedynkę. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Ok, bardzo fajne. Myślę, że nawet całkiem podobne. Także tak, jak widzicie, fajne zdjęcia, fajna zabawa, polecam potestować, poeksperymentować. Więc w skrócie, LoRa to taki mały, sprytny patch na duży model AI. Wrzucacie 15-20 dobrych zdjęć, czekacie chwilę i macie swojego cyfrowego klona, gotowego do umieszczenia w dowolnym uniwersum, jakie sobie wymyślicie. To oczywiście bardziej zabawka i ciekawostka, ale pokazuje, jak szybko ta technologia staje się dostępna dla każdego. Dajcie znać w komentarzach, jakie najbardziej absurdalne zdjęcie udało Wam się wygenerować. Chętnie zobaczę Waszą kreatywność. PS. A to nie jestem ja, to mój wygenerowany awatar. Ale to temat na zupełnie inny odcinek. Udanego dnia. Cześć.